Witam Was w drugim parcie pokazywanie kart od mojego kolegi Damiana, którego serdecznie pozdrawiam. Dobra, idziemy dalej z bazówkami z dwa tysiące dziewięć dziesięć. Sobie wezmę może na dwa razy. Na was, młodziutki. Bobo, Jones, Muntari, Guti, Luis Fabiano, bardzo dobry zawodnik. Fajnie, fajnie, bo na święta, o Balotelli był, święta mam dostać sobie z Fantopu. Rodzice pytali się, to znaczy dostanę do pięćdziesięciu złotych od babci, do pięćdziesięciu złotych o kolejny kaka, od kolejny Casillas i Ramos, od babci tam jeszcze coś dostanę oczywiście. Yy, co bym chciał przez internet, to sobie wybrałem. Kalu, u, Kalu jeszcze tutaj jako Silva, taki młodziutki. Pato w krótkich włoskach. Naprawdę fajne, ale to fajne to są karty takie, że nie wiem. Ach. Dobra. <laughs> Czekajcie. Ronaldinho. Naprawdę, naprawdę. Teraz już tu będą się nam zaczynały. UEFA Champions League dwa tysiące dziesięć jedenaście. U, jaki zniszczony kolega. Mamy tu Klozę. Naprawdę mam dużo kart z tej edycji, ale się przydadzą powtóreczki. Mamy tu fans favorita. Dobra, niech do góry nogami. Ojej, Julio Cezara. David Luiz. Będę mieć dużo, ale to dużo powtórek maty mamy nawet. Takiego młodszego. Czekajcie, bo muszę wyjąć sobie. Bo to się... Dobra. Wezmę na dwa razy jednak, dobra. Mamy Lucio, Iniestę. Patrzcie sobie, takie bazóweczki dostaliśmy. Niektóre są do góry nogami, to sorry. Ojej. Po prostu trochę szybciej chcę, że nie, nie chce mi się czekać pięć godzin, aż mi się wgra filmik. Dobra. Jedziemy z... O, jeszcze tu mamy kubkę.
Już widzę tam z tyłu jakąś błyskotkę, Amelka jeszcze. Oj, i tu cóż za będzie błyskotka? Mam tego zawodnika, ale miło przyjdę Roberta do stopera. Oj, mam Van der Sara, kolejną mam powtóreczkę, ale mówię, miło przyjmę. Ja wam pokażę coś, co znalazłem teraz z Casillas i Czech. Stopery. Prawda, fajne karty za pięć dyszek kupiłem od niego. Nie wiem, myślę, że się opłacało w miarę. Tą lubię tą, tę serię. O kurwa, co to jest? Widzicie, jak go porysował? Dzięki, sobie zostawię. Już widzę kolejną błyskotkę. William tam był. Rio Ferdinand. Niezbyt poukładana, no ale za układanie mu <laughs> nie, nie będę mu płacić, no. Dobra, kolejne karteczki. Kolejną fajną, błyszczącą karteczkę. Kolejną. Szkoda, że niestety większość tych kart mam. Trochę zniszczone. No ale na wymianę zawsze mogą, mogą pójść. Jeszcze tutaj. I tutaj wyszły nam ostatnie cztery specjalne karty. Ramos, Julio Sergio, Mata oraz Rakitic, tak? Rakitic. To, to tyle w tym odcineczku. Dziękuję wam. Zobaczcie, ile naprawdę mam pełno, pełno kart z jednego dnia. Po prostu od Johnny'ego W i od... Pokażę to tak. Po prostu pełno tego, pełno. Widzicie? No. To yy, dziękuję wam za oglądanie. Cześć!